Możesz mieć wyniki lub wymówki. Nie jedno i drugie. Cześć, ja nazywam się Karolina, witam Cię na moim kanale, w naszym cyklu o wymówkach. I dzisiaj rozprawimy się z wymówką siłownia jest za daleko albo za droga. Siłownia, ale też często dotyczy to fitness klubu, trenera personalnego, dietetyka, wszystkich tych właśnie spraw. I tutaj jest w zasadzie kilka aspektów, które poruszę. I zacznijmy może od tego, że uważam, że kiedy, kochana, mówisz o tym, że nie masz pieniędzy na siłownię, czy to właśnie trenera personalnego, to tak jakbyś mówiła, że nie masz pieniędzy na to, żeby zadbać o swoje ciało lub o swoje zdrowie. I ja zawsze przypominam, że twoje ciało, no to jest właśnie to miejsce, w którym ty spędzisz resztę swojego życia. Także warto o nie zadbać już teraz. Jeśli myślisz, że potrzebujesz w ogóle siłowni, żeby osiągnąć swoje cele fitnessowe, no to ktoś cię chyba wprowadził w błąd, bo tak naprawdę świat jest naszym placem zabaw, naszą siłownią, tak? I tutaj przytoczę Ci dwie postacie może. Pierwszą z nich jest Arnold Schwarzenegger. Na pewno o nim słyszałaś, aktor, polityk. Um, on pochodzi z Austrii i on wydał piękną biografię. Polecam serdecznie, naprawdę pięknie się czyta, jest strasznie motywująca. Do czego zmierzam? On y, urodził się w Austrii i w tamtych czasach nie było, słuchajcie, żadnych fitness klubów <laughs> czy siłowni. I on w momencie, kiedy postanowił, że będzie ćwiczył, to przez te pierwsze lata on, słuchajcie, sobie sam y, budował sprzęt, tak? Z krzeseł, z różnych innych rzeczy. Także naprawdę nie mówię, że ty masz <laughs> sobie ciężarki budować. Ciężarki są ogólnie łatwo osiągalne, ale też nie musisz w nic inwestować, bo tak naprawdę um, masz ciężar własnego ciała i moim zdaniem fajnie jest z tego korzystać i w ogóle jeśli zaczynasz ćwiczyć, to od tego zaczynaj, bo to jest wystarczający ciężar. Twoje stawy się najpiękniej wtedy adaptują, tak? I, i można też fajnie o tą sylwetkę, wydolność zadbać. Właśnie przykładem takiego, takiego dbania o swoje ciało z ciężarem własnego ciała jest Antoni Huczyński. I ja nie wiem, teraz no, o nim może raczej nie słyszałaś. Ja pamiętam, że kilka lat temu się natknęłam na jego historię i niesamowity, niesamowity po prostu człowiek.
On w ogóle był powstańcem warszawskim. To tak a propos niedawnego święta. I słuchajcie, i on opisuje, on napisał chyba książkę zresztą, ma też swoje filmiki na YouTubie, one chyba tam dalej są, mam nadzieję. Jak wpiszesz dziarski dziadek, to na pewno go znajdziesz. Niestety umarł bodajże dwa lata temu, także zabrakło mu chyba dwóch lat do setki, ale słuchajcie, to jego ostatnie lata to były po prostu lata w pełnej formie, z pełną po prostu świadomością, z cudownym nastawieniem do życia. Ale zobaczcie, to też powtarzam, jak ktoś regularnie ćwiczy, to no nie ma opcji, że taka osoba będzie miała jakieś depresje czy jakieś, wiecie, to jest udowodnione, takie osoby sobie lepiej, szybciej radzą z problemami yy, i są bardziej optymistycznie nastawione, bo to naprawdę się łączy ciało z duchem, to jest naprawdę to. Um, I on właśnie opisuje swoją historię, że też złapał się, wiecie, jak miał gdzieś tam koło sześćdziesiątki, że coraz był bardziej odniężały, siedział tylko przed tym telewizorem, przełączał pilotem i powiedział, o nie. I słuchajcie, no i od czego zaczął? On zaczął normalnie od spaceru, od spaceru, potem chyba trochę biegał, tak, do lasu, gdzieś tam znalazł jakąś belkę, z tą belką ćwiczył. <laughs> Nie musisz iść aż tak hardkorowo, ale po prostu rozumiesz, o co mi chodzi, tak? Czyli ubierasz buty i idziesz. Wszystko. Także ta wymówka tutaj o tej siłowni za drogiej jest naprawdę bardzo łatwo podważalna. Tylko trzeba sobie ją uświadomić. Zresztą to, jak pięknie możesz używać ciężaru swojego ciała, widzisz też w naszych treningach. Zobacz sobie filmiki na moim kanale. Jeśli będziesz chciała wszystkie treningi, to do mnie napisz. Jest ich w sumie dziewiętnaście, chętnie Ci je wyślę. I używamy tylko ciężaru własnego ciała. I każdy trening jest inny. Także można, można. I zresztą też wielu klientkom y, dawałam ćwiczenia na, y, na treningi z, włas- z ciężarem własnego ciała albo z ciężarem własnego dziecka. Także bierzesz na przykład dziecko i robisz przysiady, masz obciążenie, masz, a jak na przykład dziecko waży, wiesz, z dziesięć piętnaście kilo, no to już mamy o czym mówić. Zresztą zobacz, ty i tak to dziecko podnosisz, ty i tak gdzieś te mięśnie wzmacniasz. Ale jeśli nie ma prawidłowej formy, no to będzie, to będzie też e, mógł być później problem, nie? Także tu rozwiązaniem jest, rozwiązanie jest takie, że możesz po prostu, jeśli faktycznie brakuje ci pieniędzy, to możesz wykonywać mnóstwo tych darmowych ćwiczeń, tak, po prostu idziesz do parku, zobacz, są też maszyny teraz w parku do ćwiczeń i to praktycznie w każdym mieście. Także to jest piękny trening. Idziesz na przykład spacerkiem, to masz rozgrzewkę już w tym momencie. Yy, Ćwiczysz tam później na tych maszynach i po czym, nie wiem, jedziesz rowerem albo biegniesz z powrotem do domu, tak, to masz cardio i piękny trening. W domu trochę rozciągania i super. Um, z tym, że wrócę jeszcze na chwilę do tego, że właśnie możesz ćwiczyć z różnymi ciężarami, które masz w domu, tak? Bo to może być dziecko, to może być cokolwiek.
Um, natomiast ja tu powiem Ci, że jednak warto jest zainwestować na początek w klub fitness, siłownię lub trenera personalnego, żeby po prostu dowiedzieć się, jak prawidłowo ćwiczyć. Żeby gdzieś ktoś skorygował Twoje błędy, bo zobacz, na YouTubie też masz pełno ćwiczeń, tak? Masz filmiki, ale jeśli tam nie jest dokładne, cały czas powtarzane, jak masz wykonywać te ćwiczenia, i dodatkowo nikt Cię nie widzi i nikt Cię nie może skorygować. A nasza propriocepcja jest bardzo słaba i nam się niekiedy wydaje na przykład, że mamy proste plecy, <laughs> tak? A jak spojrzymy w lustro, to mm, a jednak nie były. Także, e, także wa- warto po prostu też to wziąć pod uwagę. Co jeszcze tu miałam dla Ciebie? Mm. Także ja uważam, że po prostu pieniądze nie powinny być tym czynnikiem motywującym czy demotywującym do podjęcia jakiejkolwiek y, aktywności fizycznej, czy też y, do, do dbania o siebie, tak? To jest po prostu taka inwestycja w siebie i, i naprawdę warto y, przemyśleć to, tak? Bo ja, dziewczyny, też często widzę, że Wy inwestujecie bardzo dużo na przykład w swój wygląd zewnętrzny, tak? Um, w jakieś kremy, w jakieś, nie wiem, usta, rzęsy, paznokcie. Nie wiem, ile to teraz kosztuje, ale to nie są tanie rzeczy. I po prostu co z tego, że ty będziesz w to inwestować, jak nie zainwestujesz w dobre odżywianie, bo to jest też często, że mi mówicie, że zdrowe odżywianie jest drogie. No tak, jak będziesz kupować jakieś, nie wiem, bio, jagody, goi <laughs> skądś tam, to może, ale normalne, zdrowe jedzenie, czyli warzywa, owoce, no nie przesadzajmy, tak? Kupujesz dużo innych rzeczy i tak musisz kupować y, spożywkę, także no, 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 naprawdę można dokonać dobrych wyborów um, i zdrowych. Także inwestować od środka, tak? I inwestować też w tą wiedzę, bo słuchajcie, to, że ty wykupisz karnet na siłowni, to owszem, tam zależnie jak trafisz, tak? Niekiedy się trafiają trenerzy, którzy bardzo dużo się dzielą swoją wiedzą i mówią, bo ją mają, <laughs> ale niekiedy się zdarzają trenerzy, którzy nie mają takiej wiedzy albo się nie dzielą. Warto na, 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 naprawdę znaleźć dobrego trenera czy dobrego dietetyka, który ci pokaże, jak to wszystko zrobić i jak z tym ruszyć. I to jest inwestycja taką, którą ty masz już na zawsze. Ja zawsze moim klientom też mówię, ja nie daję rozpisek żywieniowych, ja nie daję rozpisek treningowych, bo z nich nic nie wiesz. Ja cię uczę, co, z czym i dlaczego masz jeść, dlaczego masz, i jak masz ćwiczyć. I później ty z tą wiedzą już idziesz dalej i robisz po prostu swoje, tak? I dopasowujesz to wszystko jeszcze do swojego stylu życia, bo to jest bardzo ważne. Bo w jakimś innym rzeczywistości możesz wytrzymać naprawdę z miesiąc, dwa, ale jak nie dopasujesz tego do siebie, do swoich jakichś tam upodobań, to nie utrzymasz tego długo. Także to jest też ważne.
Jeszcze to, co wspomniałam na początku, że też wymawiacie się często, że siłownia czy fitness klub jest za daleko. No to, to myślę, że już też jest takie słaba wymówka, dlatego że do pracy też musisz dojeżdżać, prawda? A tak jak Ci mówię, nie musisz chodzić na tą siłownię, jeśli nie chcesz, jeśli ona jest za daleko i wiesz, że to Cię będzie demotywować. Jeśli też y, szkoda Ci czasu na to, tak? No ja też raczej nie wiem, czy mi się chciało dojeżdżać godzinę na siłownię. Ciężko powiedzieć, nie? Może jakbym sobie jakieś audiobooki <laughs> słuchała. Ja zawsze muszę, wiecie, wykorzystywać czas. Um, nie wiem, w każdym razie w dzisiejszych czasach mamy po prostu świat online i nie musisz nawet wychodzić z domu, masz wszystko pod po prostu, wiesz, pod swoimi palcami i naprawdę ja na przykład też to bardzo doceniam. Ja też doszkoliłam się, ileś kursów zrobiłam w czasie pandemii, bo była taka możliwość i w ogóle pojawiły się takie możliwości, tak? Taki plus pandemii może, że to się wszystko rozwinęło i naprawdę mamy to wszystko, świat jakby jeszcze bardziej się skurczył. A także podsumowując, nie żałuj pieniędzy na swoje zdrowie i na swój wygląd. Nie tylko wygląd zewnętrzny idzie z zewnątrz, ale też z wewnątrz, czyli inwestuj naprawdę w dobre odżywianie. Będziesz miała silne paznokcie, będziesz miała zdrową skórę. Nie dlatego, że używasz jakichś kremów z zewnątrz, dopiero będziesz to miała, jak będziesz dostarczać wszystkiego, czego organizm potrzebuje. Um, no i co? No i, i po prostu ruszaj się, ruszaj się, obojętnie rób co, cokolwiek, bo tak jak Ci mówię, po prostu codziennie nasze życie jest naszym treningiem. Im więcej się ruszasz, tym lepiej. Wcale nie musisz mieć godzinnych treningów. Im więcej się ruszasz na co dzień, tym lepiej dla Twojego zdrowia, dla Twojego kręgosłupa. A jeśli masz jakieś pytania, to oczywiście do mnie napisz. Ja Ci chętnie pomogę ułożyć jakiś plan, czy też, czy też powiem Ci, gdzie masz zacząć. Możesz też oczywiście się umówić na już taką konkretną konsultację, którą znajdziesz na mojej stronie. Natomiast bardzo Cię proszę o to, żebyś polubiła ten filmik, żebyś zasubskrybowała mój kanał i widzimy się za tydzień. I napisz mi koniecznie w komentarzu, czy to była wymówka, której używałaś, czy może też bardzo chętnie się dowiem, jak Ty inwestujesz w swoje ciało, w swoje zdrowie i czy liczyłaś kiedyś, ile tak naprawdę wydajesz na to wszystko i czy to jest za drogo, za mało. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!